Czas na kolejny dzień naszego pobytu w Kampanii. Ponownie wstajemy o świcie i sprawnie idziemy już na dobrze nam znaną stację kolejową w Sant'Agnello. Tym razem mamy ze sobą już wszystkie bagaże, gdyż ostatnią noc śpimy nieopodal lotniska w Neapolu. Na początek jedziemy do Sorrento, skąd odpływa nasz prom na wyspę Capri. Wiedzieliśmy tylko tyle, że na zwiedzanie wyspy będziemy mieli około 7, a może nawet i 8 godzin. Podjęcie decyzji odnośnie tego, abyśmy w ogóle odwiedzili Capri, ułatwiło nam to, gdyż stamtąd pływa mnóstwo promów w kierunku Neapolu. Warto wspomnieć, że tego dnia będziemy przemieszczali się tylko transportem wodnym, co niezbyt często praktykowałem do tej pory. Zatem przeżyjcie z nami kolejną podróż. Tym razem zabieram Was na magiczną wyspę Capri.
Rozpoczęliśmy bardzo wcześnie trzeci dzień naszej wycieczki do Kampanii. Wstaliśmy o 6 rano, ogarnęliśmy cały apartament, gdzie spaliśmy. Dojechaliśmy jedną stację kolejową z Sant'Agnello do Sorrento. Właśnie schodzimy serpentynami z centrum miasta do portu. Stąd już prezentuje się ten spadek tego klifu. No niesamowicie, chociaż jest wzmacniany takimi skarpami. No i chcemy w porcie upolować fajną cenę na prom lub wodolot na Capri. Okej, mamy bileciki na Capri. 38 euro za dwie osoby. Nie jest tanio, ale podobno warto.
W porcie w Sorrento nie ma najmniejszego problemu, by kupić bilet na wyspę Capri. W zasadzie od samego wejścia na marinę są porozstawiani pracownicy poszczególnych przewoźników, którzy namawiają turystę, aby to właśnie u nich wykupił ten rejs. Co ciekawe, miejsce to jest także często zamieszczane przez biura podróży jako widokówka Neapolu, co po wizycie w tym mieście często wzbudza irytację wśród turystów. Dystans pomiędzy Sorrento a wyspą Capri wynosi 18 km. Nasza łódź pokonała ten szlak morski w 40 minut.
Zeszliśmy już na ląd, na wyspie Capri. Pogoda wspaniała, ludzi mnóstwo, jest tu naprawdę mega turystycznie. Widać, że sezon powoli się rozpoczyna. Ogólnie to byłem w małej liczbie miejsc, ale jest tu strasznie ekskluzywnie. <laughs> Razi w oczy, na przykład dla mnie wychowywanego na szlakach górskich w naszych polskich Beskidach czy Tatrach.
Wyspa Capri jest dobrem luksusowym całej turystyki Włoch. W świecie podróżniczym jest kojarzona m.in. z Monte Carlo, Monaco, a więc zdecydowanie z czymś ponad stan, pewnego rodzaju bogactwem, co na pierwszy rzut oka wydaje się niedostępne dla przeciętnego turysty. Po krótkim spacerze po marinie i wypiciu porannej kawy nadszedł czas na opłynięcie wyspy łodzią. Sama wycieczka jest bardzo przyjemna. Zasiadamy wygodnie w łodzi i słuchamy naszego przewodnika, który jest zarazem kapitanem rejsu. Pierwszą mijaną przez nas atrakcją jest Gennarino Scugnizzo di Capri, czyli pomnik słynnego chłopca Gennarino, który wita wszystkich turystów odwiedzających Marina Grande. Następnie podziwiamy trzy groty: Rossa, Bianca oraz Verde, czyli czerwoną, białą i zieloną.
Teraz nadszedł czas na miejsce, przez które wyspa Capri jest znana na całym świecie. Mowa o trzech olbrzymich formacjach skalnych, które nazywają się Faraglioni. Co ciekawe, wszystkie łodzie ustawiają się przed nimi w kolejce, by potem każda z nich mogła pojedynczo przepłynąć przez ogromne wrota powstałe w środkowej skale. Ostatnią atrakcją na trasie jest Grota Azzurra, w której wnętrzu woda ma odcień niebieski. Ku naszemu zdziwieniu okazało się, że nie była ona wliczona w cenę rejsu, przez co każdy turysta przed wpłynięciem do jej wnętrza musiał uiścić dodatkowe 10 euro dla lokalnego przewoźnika. W ogóle cały proces zwiedzania tej atrakcji jest bardzo ciekawy. Na początku turyści wchodzą do przywołanej wcześniej gondoli, a następnie pan, który nią kieruje, zwany potocznie gondolierem, musi ją przybliżyć do małego otworu będącego głównym wejściem do wspomnianej groty. Później gondolier, po przejściu kolejnej fali przychodzącej, musi umiejętnie pociągnąć rękoma za łańcuch przypięty do skały, po to, aby następnie sprawnie położyć się na gondoli, by wraz z siłą pociągnięcia i nadchodzącą kolejną falą wpłynąć do wnętrza groty. W środku groty Azzurro jest bardzo klimatycznie. Woda ma kolor magiczny, a wszyscy przewoźnicy gwizdając nucą poszczególne pieśni. Ba, niektórzy nawet je śpiewają.
Coś pięknego po prostu.
Pobyt w niebieskiej grocie trwa mniej więcej 20 minut. Po tym czasie gondolier transportuje nas na naszą łódź, którą potem kapitan statku prowadzi już bezpośrednio do Marina Grande.
Koniec wycieczki wodnej dookoła wyspy, po grotach. Teraz trzeba trochę wyprostować nogi, usiąść, może wypić kawę.
Po krótkim odpoczynku czas odwiedzić nieco wyniesioną środkową część wyspy. W tym celu nie korzystamy z kolejki górskiej, która wozi turystów na górę, tylko idziemy tam pieszo. Po 30-minutowym marszu dochodzimy do centrum miasteczka Capri, które nosi taką samą nazwę jak cała wyspa. Następnie spacerujemy po jego uliczkach, a w międzyczasie jemy obiad, na którym brylowały owoce morza.
Pojedliśmy, owoce morza już za nami. Grzechem byłoby przyjechać na wyspę Capri, a nie odwiedzić samej miejscowości Capri, więc jesteśmy już na górze wyspy. Stąd będzie widok na Marina Grande, morze i całą zatokę przy Neapolu. Czas na zejście z miejscowości Capri do portu, skąd będziemy płynęli promem około 50 minut do Neapolu. I tam mamy dzisiaj ostatni nasz nocleg w Kampanii. Jutro z rana wylot do Polski o 6:30 musimy już być na lotnisku.
To była ostatnia scena, którą nagrałem na tej karcie pamięci. Nie do końca przypadła mi do gustu, ponieważ mieliśmy problem ze sprawnym dotarciem do portu, gdyż zaczęliśmy schodzić do niego złą uliczką, przez co straciliśmy sporo czasu.
Na szczęście bez problemu wyrobiliśmy się na prom do Neapolu. Chwilę po tym, jak odpłynęliśmy z Capri, to zauważyłem, że mam już na karcie naprawdę mało miejsca. Następnie włożyłem nową kartę. Niestety nowa karta była najprawdopodobniej uszkodzona, przez co nie zapisał mi się już na niej żaden materiał. Najbardziej szkoda mi tych wszystkich nagrań z naszego popołudniowego i wieczornego zwiedzania Neapolu, gdzie odwiedziliśmy chociażby okolice portu, galerię handlową zaprojektowaną na wzór tej z Mediolanu, historyczne centrum, Piazza del Plebiscito, Castel Nuovo czy dzielnicę hiszpańską. Do naszej noclegowni docieramy tuż przed zachodem słońca, około godziny 20. Następnie kładziemy się spać, gdyż kolejnego dnia z rana mieliśmy wylot do Warszawy. Jeżeli miałbym szczerze ocenić ten wyjazd, to wydaje mi się, że był on chyba najbardziej intensywną wyprawą w moim życiu. Każdy dzień mieliśmy wypełniony po brzegi przeróżnymi atrakcjami. Codziennie wstawaliśmy o świcie, po czym kładliśmy się spać po północy. Według mojej opinii nie sposób jest jednoznacznie wytypować najlepszą atrakcję, którą odwiedziliśmy w trakcie tego wyjazdu. Na pewno na wyróżnienie zasługuje Positano, znajdujące się na wybrzeżu Amalfi, a także Pompeje, które na żywo robią zdecydowanie lepsze wrażenie niż na filmach czy zdjęciach. Polecam również wyspę Capri, która jak na swoje niewielkie rozmiary posiada naprawdę wiele urokliwych miejsc. Dziękuję Wam za kolejną wspólną podróż. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta seria i że w najbliższym czasie również i Wy odwiedzicie ten piękny region Włoch. Do usłyszenia. Cześć!